Cześć, z tej strony Mateusz Jasiński, trener biegania kropka p l. W dzisiejszym odcinku podzielę się z Wami patentem na to, jak żyć nawet do sześciu lat dłużej. Otóż okazuje się, że w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku przeprowadzono badania, w których wnioski są jednoznaczne. Osoby, które inwestowały od sześćdziesięciu do stu pięćdziesięciu minut tygodniowo na regularny jogging w tempie umiarkowanym, żyły średnio o sześć lat dłużej niż osoby, które tego nie robiły. Wnioski? Dbajmy o swoje ciało, pamiętajmy, że nasze ciało to jedyne miejsce, w którym mieszkamy i to, o czym myślimy, to jak się odżywiamy i to, co robimy z naszym ciałem, determinuje naszą przyszłość. Dlatego moja prośba jest jedna. Inwestujcie swój czas w regularny ruch, dlatego że nie ma lepszej polisy ubezpieczeniowej niż regularne bieganie, które jest dostępne dla każdego, niezależnie od miejsca, w którym się znajdujecie i niemalże za darmo. Także wynocha na trening.
You may not have a car at all, but remember, brothers and sisters.